Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przed nami już 10. niedziela zwykła w ciągu roku. Zanim rozpocznę wprowadzenie do biblijnych czytań, do psalmu, do Ewangelii tej niedzieli, chciałbym bardzo podziękować wszystkim subskrybentom Jaskini Słowa, tym, którzy w różny sposób towarzyszą mi już od kilku, kilkunastu miesięcy w tym, co robię na tym kanale. Dziękuję za wszystkie komentarze, przesłane wiadomości. Wielu z Was dostało ode mnie list, maila, w którym zapraszam do podzielenia się tym, czym jest Pismo Święte w Waszym życiu. Szczegóły dla tych, którzy nie dostali maila, są na mojej stronie internetowej www.jaskiniaslowa.pl. Tam informuję, czy proszę o komentarz, o list. Można go wysłać mailem lub pocztą tradycyjną. List, by podzielić się, czym jest dla Was Słowo Boże, jak wygląda Wasza rozmowa z Pismem Świętym, jak wygląda też Wasze korzystanie z kanału Jaskinia Słowa, czego szukacie, na co liczycie, czego brakuje na tym kanale, co warto zmienić, co warto pielęgnować, jakie cykle na nowo podjąć, do jakich wrócić, co chcielibyście, bym umieścił na czas wakacji, co umieszczał w czasie wakacji, jaki cykl taki całoroczny rozpocząć od września tego roku. Zachęcam, by podzielić się tym. Kto tego jeszcze nie zrobił, zapraszam do tego, by spróbować. To w ten sposób ten kanał mogę realizować dalej, dzięki temu, co słyszę od Was. To także okazja, by podziękować tym wszystkim, którzy wspierają mój kanał finansowo. Link zrzutka.pl jest w każdym filmie, w opisie filmu. To wsparcie dla mnie ważne. Teraz w czerwcu różne opłaty, jeśli chodzi o funkcjonowanie kanału, miejsca na serwerze, mojej strony i tak dalej, ale także planuję zakup kamery, mikrofonów, tak by móc nagrywać odcinki live, by móc robić te filmy profesjonalniej, lepiej, tak wygodniej dla słuchaczy, dla widzów, dla odbiorców. Więc jeśli ktoś może, to do tego zachęcam, czy o to bardzo proszę, by ten kanał wspierać. Za wszystkie wsparcia bardzo, bardzo dziękuję. Przed nami 10. niedziela zwykła. Pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju, z rozdziału 3, wersety od 9 do 15.
To słowa z pierwszej księgi Biblii i z pierwszego wydarzenia opisywanego przez Księgę Rodzaju, czyli z raju, z historii Adama i Ewy, a dokładniej z momentu, w którym Adam i Ewa znajdują się, gdy sprzeciwiają się Bogu, gdy zjadają owoc, owoc zakazany, owoc, o którym Pan Bóg mówił: nie ruszajcie, nie jedzcie z niego, z tego drzewa. Oczywiście Księga Rodzaju jest pewnym mitem, opowieścią, pewnym zilustrowaniem bardzo ważnej prawdy, tego, czym jest grzech, czym jest w nas ta skłonność do grzechu. Oto Adam i Ewa są nieposłuszni Bogu. Adam i Ewa zrywają relacje z Bogiem przez zlekceważenie słowa Boga, przez zlekceważenie prawa czy Bożego przepisu, ostrzeżenia, nakazu, który Pan Bóg daje. Na tym polega grzech, na odejściu od wierności Bogu. Ale kiedy człowiek po raz pierwszy wchodzi w to, ten grzech pierworodny, to Pan Bóg go nie pozostawia samego. W odpowiedzi na grzech Pan Bóg mówi: wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej, ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. To jest tekst nazwany przez teologię protoewangelią, pierwszą Ewangelią, dobrą nowiną. Już w momencie, gdy człowiek odchodzi po raz pierwszy od Boga, słyszy rozwiązanie. Będzie taki moment, kiedy potomstwo twoje i potomstwo jej będą nieprzyjaciółmi i potomek niewiasty, czyli jakiś człowiek, zmiażdży ci głowę, to znaczy unicestwi, zabije, rozwali cię, a ty nie będziesz w stanie tego zrobić. Ty zmiażdżysz mu jedynie piętę, ugodzisz go w piętę. Wiecie, bez pięty można żyć, bez głowy no nie da się. I tym ugodzeniem w piętę potomka Ewy będzie krzyż Jezusa Chrystusa. Tym jest to, co wydarzy się na drzewie krzyża. Unicestwieniem szatana, zabiciem tego sprawcy zła, czy zabiciem, zlikwidowaniem tej bariery, która staje się między Bogiem i człowiekiem. Na drzewie w raju Adam i Ewa grzeszą, na drzewie krzyża Chrystus, nowy Adam, zwycięża. Ciekawa jest rozmowa, kiedy Bóg przychodzi do Adama i Ewy, szuka ich. Bóg nieustannie w Piśmie Świętym będzie szukał człowieka. Adamie, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Ukryłem się, bo mi wstyd. Ukryłem się, bo jestem nagi. Ukryłem się, bo nie chcę, żebyś na mnie patrzył. A Pan Bóg pyta, dlaczego ukryłeś się? Czemu mówisz, że jesteś nagi? Może zjadłeś?
I Adam nie odpowiada, tak, Panie, zjadłem. Tylko mówi, to niewiasta. Zrzuca winę na niewiastę. Gdy Pan Bóg pyta niewiastę, Ewa znowu zrzuca winę. Mówi, to wąż mnie zwiódł i zjadłem. I w żadnym momencie Adam i Ewa, ani Adam, ani Ewa nie przepraszają. Nie mówią, Boże, zrobiliśmy źle. Tego jeszcze nie ma. Tego uznania swojego zła. Pan Bóg i tak znajduje rozwiązanie. Tak bardzo kocha człowieka. To, że wyrzuci człowieka z ogrodu rajskiego, nie jest karą. Jest również rozwiązaniem sytuacji. To znaczy, ponieważ człowiek zna dobro i zło, ponieważ człowiek nie jest teraz tylko tym, który działa dobro, ale może działać także zło, to po to odchodzi z raju, by nie żyć wiecznie. W raju była nieśmiertelność. Po co człowiekowi nieśmiertelność, jeśli może działać zło? To by znaczyło, że zło będzie nieśmiertelne, że konsekwencje tego pierwszego grzechu, czyli to poczucie, że mogę wszystko, że mogę być lepszy od Boga, że mogę działać zło, niszczyć drugiego człowieka, trwałoby wiecznie. Dlatego pojawia się śmierć, aby zatrzymać te skutki grzechów w kontekście indywidualnego człowieka, konkretnej jednostki, ale także by ratować człowieka, by człowiek nie zgubił sam siebie. Więc to Księga Rodzaju bardzo, bardzo ważny tekst i może warto przy okazji tej lektury trochę szerzej przeczytać rozdział trzeci, czy w ogóle opowieść o grzechu pierwszych ludzi, o początku tej rozłąki, która jest konsekwencją grzechu, wejściu w grzech. Odpowiedzią na to słowo jest psalm 130, De profundis clamavit ad te Dominum. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Z głębokości wołam, z głębokości mojego grzechu. Wyznaję Ci swój grzech, uznaję swoją winę i proszę, miej dla mnie miłosierdzie. Ten psalm wyraża ufność, jaką ma człowiek. Z jednej strony pokorę w uznaniu, tak, jestem słaby, jestem grzeszny, a z drugiej ufam, to znaczy wierzę, że jeśli byś zachowywał pamięć o grzechach, to któż się ostoi? Ale Ty udzielasz przebaczenia, Ty potrafisz przebaczyć. Nie jak inny człowiek, który mimo że przebaczy, to jednak pamięta, jest czasem złośliwy, czasem wraca do tego, co było złego. Ty przebaczasz. Dlatego chociaż z głębokości, to pokładam nadzieję w Panu. I dusza moja oczekuje Pana.
Bardziej niż strażnicy oczekują poranka. To znaczy, pomyślcie o wartownikach, którzy w nocy zmęczeni, po ciemku przejęci, odpowiedzialni, czuwają. A oni czekają, aż wstanie słońce, bo skończy się ich czuwanie. To jest ogromna czujność, ale też oczekiwanie. To ja bardziej niż tacy strażnicy na poranek, to ja czekam na Ciebie, Panie. To niech Izrael tak wygląda Pana, bo u Pana jest miłosierdzie, u Pana jest odkupienie i On naprawdę ma moc odkupić Izraela ze wszystkich jego grzechów. To piękne, piękne, ważne słowa. Słowa modlitwy, słowa głębokiego przyznania się, głębokiej pokory, ale także i zaufania. Drugie czytanie to święty Paweł, drugi list do Koryntian, rozdział 4, wersety od 13 do końca rozdziału i pierwszy werset 5 rozdziału. Święty Paweł mówi o zmartwychwstaniu. Mówi do chrześcijan. Tutaj już mówiłem o kontekście powstania listu. Oto Paweł pisze do wspólnoty w Koryncie, którą znał, którą spotkał. Pisze do wspólnoty, do której pojechał raz jeszcze po swojej misji ewangelizacyjnej, ale tam coś się wydarzyło trudnego. Paweł został jakoś obrażony przez kogoś z tej wspólnoty, opuścił tą wspólnotę, potem napisał list, który napisał we łzach, który wysłał we łzach, przejęty, trochę właśnie wyżalił się Koryntianom, jak to oni nie wstawili się za nim, jak to nie ujęli się za nim, nie stanęli w jego obronie. I po tym liście dziś zaginionym Paweł otrzymuje odpowiedź, w której Koryntianie przyznają się, że to było coś nie tak, że to było niewłaściwe, proszą Pawła o przebaczenie. I Paweł wysyła ten drugi list do Koryntian, gdzie argumentuje, gdzie mówi o swoim świadectwie, o swoim byciu apostołem. Tydzień temu słyszeliśmy, mówił o tym, że jesteśmy glinianymi naczyniami, w których przechowuje się coś niezwykłego, ogromne bogactwo, ale to bogactwo nie jest z nas. My jesteśmy tylko kruchym glinianym naczyniem. A tutaj Paweł mówi o perspektywie nieba. Mówi o tym, jak bardzo to zmartwychwstanie Jezusa przemienia naszą codzienność, naszą rzeczywistość, nasze życie i jak bardzo to staje się takim bijącym sercem naszego organizmu. To, że Chrystus zmartwychwstał. I potem w świetle tego przeżywamy swoje różne sprawy, swoje doświadczenia, czasem trudy, swoje zmagania, swoją po prostu codzienność, dzięki temu, że mamy udział w zmartwychwstaniu Chrystusa. Nie poddajemy się zwątpieniu, chociaż bowiem niszczeje nasz człowiek zewnętrzny, to jednak ten, który jest wewnątrz, odnawia się z dnia na dzień, odnawia się. Nasza dusza, człowiek wewnętrzny, odnawia się. Odnawia się dzięki zmartwychwstaniu Chrystusa. My się starzejemy, chorujemy, mamy swoje słabości. Jesteśmy Wiemy bowiem, że nawet kiedy zniszczeje nasz przybytek doczesny, naszego doczesnego zamieszkania, będziemy mieli mieszkanie od Boga, dom nie ręką uczyniony, lecz wiecznie trwały w niebie. Nasza ojczyzna jest w niebie. To tam jesteśmy u siebie. Całe nasze życie jest gdzieś zmaganiem się, w konsekwencji umieraniem, ale mamy perspektywę życia. Niszczejemy, jak ten człowiek pierwszy Adam, tak i my niszczejemy, ale dochodzimy do życia wiecznego. Jakby dzięki zmartwychwstaniu wracamy do raju, wracamy do tej rzeczywistości życia wiecznego w przyjaźni, w relacji z Bogiem. I Ewangelia, która jest podsumowaniem, czy jakby źródłem tego, co słyszeliśmy w pierwszym, drugim czytaniu, czyli opowieść o Chrystusie i o Jego życiu. Ewangelia, która składa się z takich trzech części, ale najpierw to rozdział trzeci Ewangelii Świętego Marka, wersety od 20 do 35. W pierwszej części, czyli werset 20-21 i w ostatniej części, to opowieść o tym, jak Jezus pozostaje niezrozumiany przez swoich najbliższych, przez swoją rodzinę. A w środku, pomiędzy tymi dwoma wersetami króciutkimi, które mówią o tym niezrozumieniu, pojawia się oskarżenie przeciwko Jezusowi, które jest sformułowane przez przywódców religijnych. Więc zajmijmy się tymi dwoma sprawami, tymi trzema fragmentami. Najpierw Jezus wraca do domu, czyli do domu Piotra i Andrzeja, do Kafarnaum, tam gdzie Jezus przebywa na stałe, a tłum się zbiera tak, że nawet posilić się nie mogli. Słyszymy, apostołowie łuskają kłosy w szabat, to słyszeliśmy w zeszłym tygodniu, bo tak bardzo nie mają czasu, że nawet nie mają kiedy zjeść. Gdy to usłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówili, odszedł od zmysłów. Niezwykłe. Jak bardzo nie rozumieją tego, co się dzieje z Jezusem. Czym zajmuje się Jezus, kim jest Jezus. Ta reakcja bliskich, czyli przyjaciół, krewnych, najbliższej rodziny Jezusa, może się wydawać niezrozumiała. Że jakby ważniejsze jest głoszenie Ewangelii niż jedzenie, niż odpoczywanie. Ale wiecie, że dla starożytnej rodziny to jednak to nie jest pojedynczy człowiek, ale wspólnota, rodzina, która może na siebie liczyć, która może się trzymać, jacyś kuzyni, wujkowie czuli się odpowiedzialni za Jezusa, za to bycie z Nim, za troskę taką bardzo konkretną.
Wybierają się, pewnie z Nazaretu, i próbują go powstrzymywać. To znaczy, bo Jezus powinien zajmować się tym, co zajmował się Józef. Czy powinien, nie wiem, stoły robić, a nie chodzić od domu do domu, a nie leczyć chorych, opętanych. I no, to jest takie pragnienie chronienia go. Mówili, odszedł od zmysłów. Ciekawe, że tutaj to słowo mówiono bowiem chyba raczej niż mówili bowiem. Niekoniecznie to chodzi o tych bliskich. To nie bliscy mówili, odszedł od zmysłów. To bliscy chcą powstrzymać Jezusa, dlatego że mówiono o Jezusie, odszedł od zmysłów. Że jest coś w tym dziwnego. To znaczy odszedł od zmysłów. Choroba psychiczna, choroba umysłowa była często utożsamiana z jakimś działaniem złych duchów. I to podejrzenia, które za chwilę się rozszerzą, bo będą ci tutaj uczeni w piśmie będą mówić, ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy. To znaczy odszedł od zmysłów. To znaczy jest w nim jakaś choroba, czyli działanie złego ducha. I o tym wiedzą bliscy, dlatego próbują go powstrzymać. Stąd to nie są trzy odrębne historie, tylko widzicie, że one tak się zazębiają. Mówiono o Jezusie, odszedł od zmysłów, dlatego rodzina chce go chronić. Dlatego ta rodzina przychodzi do Niego i przejdźmy do ostatnich wersetów, kiedy tłum ludzi siedzi wokół Jezusa, mówią mu, oto twoja matka, twoi bracia szukają ciebie, aby z tobą porozmawiać, aby cię uratować, aby cię odsunąć od tego, co robisz, aby uratować twoje dobre imię, aby się upewnić, że wszystko z tobą w porządku. A Jezus mówi, któż jest moją matką, którzy są moimi braćmi? Oto moi matka i bracia. Kto pełni wolę Bożą, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Ten, kto pełni wolę Bożą, może wejść w tak bliską relację z Chrystusem, jak brat, siostra, jak matka. Ten, kto pełni wolę Bożą. Maryja jest tą, która to robi. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Ale my możemy naśladować Maryję i możemy stać się tak blisko Jezusa, jak matka jest blisko swego Syna, jeśli będziemy posłuszni Jego Słowu. I właśnie w środku tej Ewangelii opowieść o uczonych w piśmie, którzy zarzucają, że On to, co robi, robi mocą złych duchów, mocą władcy złych duchów. Jezus mówi, że królestwo wewnętrznie skłócone nie ma szans na życie. Królestwo wewnętrznie skłócone się nie ostoi. Jeśli ja mocą złych duchów wyrzucam złe duchy, to cóż się tutaj dzieje? To jest coś nie tak. Ja wyrzucam złe duchy, ja przychodzę, by wyrzucać złe duchy, a nie mogę tego robić władcą, będąc sam opętany jakimś złym duchem. Ja działam dobro, a wy mi zarzucacie, że we mnie jest zło. To jest nielogiczne.
Dalej mówi o grzechu przeciw Duchowi Świętemu, dlatego że mówią mu, ma ducha nieczystego. Grzech przeciw Duchowi Świętemu to odrzucenie Jezusa jako Boga, jako Syna Bożego, jako Zbawcy. Czyli grzech przeciwko Duchowi Świętemu to jest zarzucenie, że Duch Święty kłamie, gdy mówi o Jezusie, że to jest mój Syn, że w Nim umiłowałem, że On jest posłany, że On jest Mesjaszem, że On jest wybrany. To jest słowo skierowane do wspólnoty Izraela, to znaczy do liderów, do uczonych w piśmie, którzy odrzucają go jako Mesjasza. To jest coś niewybaczalnego. Nie zobaczyć w Jezusie Mesjasza, nie zobaczyć w Jezusie prawdy o Jezusie, czy zaprzeczyć publicznie, jeszcze innych odsuwać od Jezusa, zaprzeczyć, że On jest prawdą, że On jest Bożym Synem, że On jest Mesjaszem. Myślę, że tutaj dobrze to rozumiemy. Grzech bluźnierstwa przeciw Duchowi Świętemu oznacza to, co robią ci ludzie, czyli Jezus działa mocą Ducha Świętego, mocą Bożego Ducha, a oni mówią, to nie Boży Duch, to zły duch. To nie Bóg, to szatan. I to jest ten grzech, to jest to bluźnierstwo przeciw Duchowi Świętemu. Czyli rozpoznajemy jakieś działanie Jezusa nie jako działanie Boże, ale jako działanie złego ducha. Przeczytam taki komentarz, myślę, ważny w tym kontekście. Nie chodzi o to, by miałyby istnieć jakieś wyjątki od Bożego miłosierdzia. Ale istotą tej sytuacji, o czym mówi Jezus, jest to, że osoby uparcie trwające w takiej ślepocie nie chcą się nawrócić, a więc decydują się na zamknięcie swego serca, zamknięcie serca na przebaczenie, jakie Bóg chce im ofiarować przez Jezusa. Jezus nie stwierdza, że uczeni w piśmie dopuścili się grzechu, ale ostrzega ich przed poważnym niebezpieczeństwem, w jakim się znajdą, jeśli nie otworzą swoich serc na ducha i na nawrócenie. Katechizm Kościoła katolickiego mówi tak. Miłosierdzie Boże nie zna granic, ale ten, kto świadomie odrzuca przyjęcie ze skruchą Bożego miłosierdzia, odrzuca przebaczenie swoich grzechów, odrzuca zbawienie darowane przez Ducha Świętego. Taka zatwardziałość może prowadzić do ostatecznego braku pokuty i do wiecznej zguby.
Ważne słowa, bo pierwsze czytanie mówi nam o tej zgubie, którą wprowadza na świat grzech pierworodny, a Ewangelia mówi nam o ratunku, jaki jest w Jezusie Chrystusie, który możemy przyjąć, za którym możemy pójść, którego możemy wybierać. Z głębokości naszego grzechu możemy wołać, przyzywając miłosierdzia Bożego, wpatrując się w krzyż Jezusa Chrystusa. Wszystkim życzę dobrej niedzieli, głębokiego, mocnego przeżycia spotkania ze Słowem i odważnego odpowiadania na nie konkretem swojego życia. Szczęść Boże.